Były mąż Anny Skury odpowiada na jej backslash grasz nieczysto, robiąc ze mnie świątecznego patola backslash. Anna Skura przez siedem lat tworzyła pozornie szczęśliwe małżeństwo z Markiem Warmuzem, którego owocem jest córeczka Melody. Nawet gdy uczucie między nimi wygasło, influencerka i eventowiec ramię w ramię udali się na do sądu, relacjonując przebieg rozprawy i szczycąc się, że za nimi pierwszy rozwód w historii, na którym jest jeden prawnik. Dodali, że spotkał ich happy end i zapewnili followersów o dozgonnej przyjaźni, która ich łączy. Anna Skura relacjonuje błyskawiczny rozwód, trzymanie się za ręce, wspominki i żurek w Warsie. Spełniliśmy marzenie, foto. Rzeczywistość okazała się zupełnie inna dwudziestego czwartego grudnia, trzy miesiące po uzyskaniu rozwodu. Przebywająca na Bali Skura poskarżyła się na Instagramie, że o miejscu i czasie wigilijnej kolacji dowiedziała się od znajomej, gdyż Mareczek zablokował ją na WhatsAppie. Pikanterii sprawie dodaje fakt, że zwierzającej się przed czterystoma tysiącami obserwatorów celebrytce na nagraniu towarzyszył jej eksmąż i nic nie wskazywało na to, żeby były między nimi jakieś niesnaski. Anna Skura relacjonuje święta na Bali z byłym mężem. Mareczek mnie zablokował, ale podobno to czas pojednania, zdjęcia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Dzień po zamieszczeniu zagadkowej relacji byłej żony Warmus odpowiedział jej za pośrednictwem Instagrama. W emocjonalnym wpisie Mareczek zarzucił Skurze snucie intryg i próbę oczernienia go w oczach internautów. Dodając, że o publicznym praniu brudów przez byłą dowiedział się z pudelka, pozdrawiamy. Myślałem, że wystarczy się rozwieść, by mieć święty spokój, zaczął. Nie być już więcej wplątywany w jakieś konfabulacje. Byle sobie narchać ciut więcej popularności. Nie oglądam storek, więc dowiedziałem się z pudelka. Zastanawiam się, po jakiego diabła ten wers grasz nieczysto na najniższych instynktach. Stawiając mnie w takim świetle przed czterystoma tysiącami followersów, robiąc ze mnie świątecznego patola. Mężczyzna twierdzi, że Skura z niewiadomych mu powodów rozsiewa kłamstwa na jego temat i próbuje mu zaszkodzić. Nigdy nie zrozumiem twojej logiki, kontynuował, a raczej jej braku. Lubię konkretnie i w oparciu o fakty. I tak będzie tym razem. Starałem się strzec prywatności, nie zawsze się to udaje. Czasem trzeba chronić swoje dobre imię. Nie mogę się już bardziej rozwieść, ale mogę pokazać, że ktoś kolejny raz wmieszał mnie w swoje kłamstwa. Na koniec Marek zagroził celebrytce, że jeśli natychmiast nie zakończy swojej wendety, odpłaci jej pięknem za nadobne.
Po ludzku C H J mnie strzela. Dlatego wywołany do tablicy publicznie pokażę, co i jak. Czekam na przeprosiny. Skończ, serio, dodał. Jesteście ciekawi, jakie brudy Marek może mieć na swoją, jeszcze do niedawna zaprzyjaźnioną z nim, ex-żonę?